Wiadomo, że właściciele dronów to ludzie wyjątkowi. Są to nie tylko fotografowie i filmowcy, ale przede wszystkim piloci. Wyjątkowe są również ich problemy, więc to odcinek wyjątkowy. Otóż postaram się w nim odpowiedzieć na kilka pytań pojawiających się na facebookowych grupkach droniarskich. Facebookowe grupki droniarskie dzielą się na polskie i zagraniczne. Poznać je możemy po tym, że na zagranicznych jak wrzucisz obrazek w stylu zdjęcie z okna samolotu rejsowego z napisem piramidy w Egipcie, ale chmury zasłaniają, to użytkownicy wyczuwają żart i albo cię zleją, albo zalajkują, albo też skomentują w tej samej konwencji. Natomiast wrzucając taki obrazek na grupkę polską, musisz liczyć się z tym, że znajdzie się zawsze jakiś szeryf, który napisze komentarz: Kolego, tu chyba jest przekroczona dopuszczalna w kategorii otwartej wysokość stu dwudziestu metrów. Po czym wyśle na ciebie donos do Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej. Najczęściej zadawanym pytaniem na facebookowych grupach droniarskich w sezonie wakacyjnym jest chyba to, czy można przewozić drona w samolocie. Forum to doskonałe miejsce na zadawanie tego pytania, ponieważ regulaminy lotnisk i linii lotniczych są napisane w trudnym języku, do tego w nieciekawy sposób, trudno je znaleźć, w ogóle prawdopodobnie są tajne. Niniejszym śpieszę z odpowiedzią. Otóż, jak wiemy, dron różni się od normalnego sprzętu elektronicznego typu telefon, laptop czy aparat fotograficzny tym, że ma śmigła. Dlatego trzeba go koniecznie przewozić w bagażu podręcznym. A to po to, żeby w razie awarii samolotu załoga mogła użyć wszystkich dostępnych na pokładzie dronów do bezpiecznego sprowadzenia samolotu na ziemię. Ewentualnie w celu ewakuacji pasażerów. Nie zapominajmy też, że wszyscy w samolocie czują się dużo pewniej, mając droniarza na pokładzie. W wypadku zaistnienia potrzeby zastąpienia któregoś z członków załogi, dobrze jak ktoś z doświadczeniem w pilotażu jest pod ręką. Tu na marginesie dodam, że jest opracowywany tajny program rządowy, w którym uśpioną armię do zadań specjalnych na tyłach wroga tworzą fachowcy z A S G, dla niewtajemniczonych Airsoft Gun. Siły powietrzne oczywiście złożone będą z droniarzy, a marynarka wojenna z graczy konsolowych.
Także bardziej trafne jest pytanie, czy na teren danego kraju można wwieźć drona, bo na przykład do takiego Egiptu kategorycznie nie. No bo co by to było, jakby wokół piramid wszyscy sobie tak latali. I to za darmożkę. Nie można też latać w Watykanie. Stolica Apostolska w ogóle ma dużo do powiedzenia na temat dronów, chociażby to, że używanie ich w konfliktach zbrojnych jest niemoralne. Częstym pytaniem na facebookowych grupach jest, jakiego drona polecacie? Pytanie samo w sobie ma sens. Natomiast zadane na grupie na przykład użytkownicy D J I Mini trzy Pro nie skutkuje rozważaniami, czy bardziej Fimi X osiem, czy może Autel Nano, no nie wiem, który lepszy. Raczej przeważają odpowiedzi: człowieku, tylko Mini trzy! Czasem się może jeszcze trafić: mam do sprzedania trójeczkę w dobrym stanie, dla kolegi z grupy specjalna cena. Także moja rada. Lepiej zadać na takim forum pytanie, dlaczego koledzy wybrali akurat ten model. Wtedy jest szansa, że w odpowiedzi otrzymasz konkretne argumenty. Kolejne ciekawe pytanie, na jakie się natknąłem w grupie droniarskiej, dotyczy przesyłania plików. Otóż użytkownik Top Gun Maverick cztery trzy dwa osiem pisze: Chciałbym przesłać koledze nieobrobiony film z drona trwający około półtorej minuty. W jaki sposób mam to zrobić? Tu problem jest podobny do opisanego powyżej przypadku linii lotniczych. Bo przecież tak, jak dron nie jest zwykłym urządzeniem elektronicznym, tak też pliki filmowe i zdjęcia wykonane za jego pomocą nie są zwyczajnymi plikami. Chociażby takie M P cztery. W przypadku filmów z drona to M P cztery D. I takich danych nie wypada przesyłać ani przez chmurę, ani nawet pocztą. Moja odpowiedź jest jedna. Żeby przesłać komuś plik z drona, trzeba do tej osoby polecieć tym dronem i niech sama sobie zgra dane z karty. A jeśli nie masz takiego drona ani umiejętności, żeby polecieć do kolegi, to w ogóle daj sobie spokój, bo na pewno te materiały nie są warte pokazywania ich komukolwiek, w ogóle rozpowszechniania. A jeśli uważasz, że tworzone przeze mnie treści są warte rozpowszechnienia, to subskrybuj, daj kciuka w górę, skomentuj i udostępnij znajomym.